Co my tu mamy? Mamy technologię olejowania U V L E D. Jest to twardy olej woskowy w kolorze English Color, Vesting, dębowa płyta fornirowana oraz suszarka VESTING DRYER U V L E D Light. Szerokość światła w tym modelu to dwanaście centymetrów, które jest wystarczające, by wykończyć podłogi, schody, blaty, fronty meblowe i inne produkty drewnopodobne. Zaczynamy od otwarcia oleju w kolorze brązowym, English Color. Tutaj mamy taką włókninę, pad biały, dzięki któremu możemy bez problemu aplikować twardy olej woskowy. Jest on o ciekawej konsystencji, łatwy w nanoszeniu. Dopóki z olejem nie spotka się światło L E D z tej maszyny, on nie ulegnie utwardzeniu. Tak więc możemy dowolnie, spokojnie sobie obrabiać element, aż do momentu, aż będziemy usatysfakcjonowani z jakości wykonanej powłoki. W tym przypadku pokryję tym olejem tylko połowę płyty. Tak, tutaj już mamy ładnie rozprowadzany twardy olej woskowy. Na ten moment jest on jeszcze mokry, nieutwardzony, ponieważ jest nieutwardzony. Co teraz? Teraz wystarczy, że najpierw zamkniemy, żeby nam nie utwardził się również olej, który jest w tej puszce. Teraz bierzemy maszynę, włączamy i takim jednym przejazdem utwardziliśmy w stu procentach tą powłokę. Aby to jeszcze bardziej zobrazować, czysty papier. Voila. Ani śladu. Tak wygląda olej po pierwszej podwłoce. Już uzyskaliśmy bardzo fajną odporność na zabrudzenia oraz wnikanie wody. Tutaj mamy wodę, która ładnie się ściąga. Obok mamy tą płytę fornirowaną, gdzie, jak widzimy, olej, yy, znaczy woda, przepraszam, zaczyna wnikać w drewno.
Tak więc tutaj po wytarciu dalej nam zostaje plama, a tutaj, jak widzimy, ani śladu. Dodatkowym zabezpieczeniem, które wykonamy w następnym filmiku, będzie twardy olejowosk w bezbarwnym wydaniu. Zabezpieczy on drewno, olej pigmentowany, w tym przypadku brązowy, nada równo, równo, równą powłokę w półmacie i pozwoli nam na to, aby podłoga, czy też blat, czy też front cieszył się bardzo długą żywotnością na lata. Ważne, aby zawsze ten olej wymieszać, porządnie wymieszać, ponieważ w tym oleju znajdują się fotoinicjatory, które reagują ze światłem L E D z maszyny. Dzięki temu uzyskujemy natychmiastowy efekt. A. Tutaj mamy ten twardy olej woskowy, bezbarwny i natychmiast po, że tak powiem, założeniu pierwszej warstwy i jej utwardzeniu możemy przystąpić do nałożeniu warstwy drugiej. Nałożony olej sobie aplikujemy. Tak samo jak poprzednią warstwę, doprowadzamy do pożądanego przez nas efektu i przystępujemy do osuszania tego oleju. Tak samo jak wcześniej, jeden przejazd wystarczy, aby tą powierzchnię utwardzić. Jest już ona bardzo przyjemna w dotyku, w pełni utwardzona, bezpieczna i również sucha. Właściwości wnikania brudu czy wody również są w zasadzie zerowe, co widać też na załączonym obrazku. Bardzo polega, polecam tą technologię, jest ona szybka, sprawna, nie wymaga dużych powierzchni produkcyjnych, magazynowych, pozwala na natychmiastowe zakończenie pracy w, zaraz po obróbce danego elementu, więc skraca nam czas operacyjny nawet o kilka dni, porównując to do tradycyjnej metody oksydacyjnej. Jeszcze jeden taki malutki teścik, a raczej nie teścik, tylko przykład, że to faktycznie się szybko dzieje. Tutaj kilka kropelek tego oleju Przedstawię. Chwila pod lampą L E D i co się dzieje? Kropelki w stu procentach zamieniły się w twardą powłokę. O, voilà.